Jak to się zaczęło, że zacząłeś produkować film porno?
To w ogóle to jest troll. Po tym jak zawiesiłem na kołek swoją karierę, bo się skupiłem na ratowaniu swojego życia prywatnego.
Świetny pomysł, ratuję życie prywatne, kręcę pornusy.
Nie, właśnie to tak nie było, chcę to opowiedzieć.
<laughs>
Siedziałem u mnie w pokoju, tu w Warszawie zresztą, z moim przyjacielem, reżyserem, takim Szwedem. Słuchaliśmy muzy, paliliśmy sobie jakiegoś lolka. Oni mówili, po co tą karierę kończyłeś, po co ci to w ogóle? Więc tłumaczyłem im, dziecko mi się urodziło też. Mówię, nigdy w życiu bym sobie nie pozwolił na to, żeby ktoś mi opowiadał, jak ona stawia pierwsze kroki, jak pierwszy raz mówi mama, tata, cokolwiek. Mówię, tego sobie bym nie darował. Więc mówię, właśnie po to. A on mówi, ale po co ci to wszystko? Wróć, tobie wszystko wybaczą, bo to taka była narracja wtedy. Ty gdybyś nawet dzisiaj powiedział, że kręcisz pornosa, to ludzie to łykną i nie będą ci mieli za złe. A mówię, a kurwa, założymy się. I to był zakład. To był taki troll zwykły. Puściliśmy takiego, a niech się dzieje. <laughs> Nie sądziłem, że to aż tak daleko pójdzie, ale już się nie dało tego cofnąć. Ludzie wiedzieli swoje.